Kurwa, o co tu chodzi? Moje kroki są muzyką. Moje kroki to jest podkład muzyczny. Jej, kurwa. Ja w to wcześniej grałem i celem tej gry jest to, żeby wskoczyć na skrzydła, na barki tego ptoszka, tego ptaka. Nie jest to łatwe. Słyszycie, jak on napierdala? Lina i jump! Kurwa mać! W ogóle ja... O, zginąłem. Ja w ogóle odkryłem to, o co chodzi w tej grze przez przypadek całkowity kiedyś. Dobra, reset. Ja to, o co chodzi w tej grze, odkryłem całkowicie przez przypadek. I tutaj jakby bez instrukcji od razu wszedłem tutaj na to drzewo, bo to jest tak koala, mi się wydaje. I potem... O, właśnie! Jakoś tak trafiłem, naciskając randomowo przycisk, że trafiłem na grzbiet tego ptaszka. O, ja mogę nim latać! Kurwa, co tu się dzieje? Gdyby nie ten przypadek, to nie wiedziałbym do dzisiaj, o co chodzi w tej grze. I teraz tak, trafiamy do jakiegoś innego wymiaru. Nie wiem, koala teraz strzela, a w kierunku koali jakieś lasery latają. Nie wiem, czy ja muszę ubić tego ptoszka teraz, u góry tam. Tak, o, trafiony został, dobra, no ale... I co dalej? Kurwa, wszystko jest ucichło. To mam trafiać w te... O, i widzicie, wygrałem. O. A teraz, kurwa, teraz są dwa ptaki. Naprawdę, ta gra to jest pomieszanie wymiarów i... Jeżeli gdzieś istnieje jakiś alternatywny wszechświat, to ta gra może być jedną z lepszych gier wszechczasów. Dobra, ubiłem te dwa ptaszki. A i teraz mam za zadanie jeszcze zdobyć pewnie parę punktów. O, właśnie, to zjadając, ubijając te spadające prostokąty. Potem wiem... O, wow, wow, o kurwa, widzę, że tu się ta gra dopiero rozkręca. A teraz już jest naprawdę trudno. Uuu, to nie będzie takie łatwe już. Podejrzewam, że prawdopodobnie jak przejdę tutaj jakieś ten parę tych etapów z tymi spadającymi prostokątami, to pewnie wrócę do tego pierwszego, gdzie latał ten ptak. O, dobra, trafione. I znowu będę musiał skoczyć mu na grzbiet. Nie wiem, bo chyba w to grałem 30 parę lat temu, chyba przez chwilę w to próbowałem grać. <clears throat> Nie, tutaj trzeba mieć mocną psychę, żeby w to grać. To naprawdę, trzeba mieć mocną psychę. Dobra, ubiłem parę tych prostokątów, ale dalej jeszcze się nic nie stało. W to nie mogę trafić, to jest niezniszczalne. Aha, bo one się kończą, te prostokąty. Dobra, to Co? Kurwa, co to jest?
A, tu nie wolno dotknąć teraz niczego. I trzeba dojść do tego domku tam. Ja pierdolę. Chyba tak to pamiętam, jak przez mgłę, jak byłem dzieckiem, tak w to grałem. Uuu, skupienie. Dobra, przyznam się, gram na padzie, także w chuja lecę trochę, bo na joysticku bym tak tego nie dał rady. A teraz nie wiem, dotknąć tego, myślicie? Tak, dobra. Jest. No i tak, i wróciliśmy do początku, no. No, popierdolone jest to fest, ale ciekawe, no ja bym tego nie wymyślił. No chyba ta gra powstawała na tej zasadzie, że programiści nie mieli innego wyboru, jak zrobić taką grę, to ten kod pisał się sam. A teraz zrobimy tak, a teraz zrobimy tak. No i w sumie niech taka gra będzie. Gotowe w sumie. I oni sami nie wiedzieli, co to jest. Tak po prostu oglądajcie krapową retrocenzję. Na razie, cześć!